Cześć, witajcie! Pewnie wiecie już, że Xiaomi produkuje smartfony, ale nie wiem, czy wiecie, że Xiaomi produkuje również urządzenia z ekosystemu. Jedną z ostatnich nowości jest na przykład ten monitor gamingowy, 34 cale, z zakrzywieniem. No właśnie, ale jeżeli chodzi o tę nazwę gamingowy, czy na pewno jest tylko dla graczy? Na początek trochę cyferek i suchego info. Rozdzielczość Ultra Wide Quad High Definition to jest 3440 na 1440 pikseli, zatem mamy tutaj proporcję 21:9. Dla porównania tradycyjne monitory. Wcześniej korzystałem na co dzień z dwóch monitorów. Tradycyjna rozdzielczość 16:9 przy Full HD. Te dwa monitory zamieniłem na jeden monitor Xiaomi, czyli tak jakbym miał ten monitor cały i połowę tego. I to wszystko jest w jednym monitorze. Dla niektórych 300 nitów to jest za mało, dla niektórych za dużo. Ja jestem raczej w tej drugiej grupie, ponieważ w tym momencie mam monitor ustawiony na 70% maksymalnego poziomu jasności ekranu. Dla mnie jest to idealnie, kiedy ustawiam na 100%, dłuższa praca na takiej maksymalnej jasności za bardzo po prostu męczy oczy. Monitor wspiera też technologię ograniczającą niebieskie światło, podobnie jak w większości smartfonów teraz, a także technologię Flicker Free. Wszystko po to, aby dbać o wasze oczy nawet po zmroku.
Patrzę, czy masz zadbane oczy.
Ja mam jeszcze okulary z filtrem niebieskim.
O matko.
Także podwójna ochrona. Pierwsze, co się rzuca w oczy tak naprawdę, no i też jak sama nazwa wskazuje, no monitor jest zakrzywiony. Curved to zakrzywienie. Zakrzywienie w tym monitorze mamy na poziomie 1500R i oznacza to tyle, że promień monitora ma 1500 mm. Aby dowiedzieć się nieco więcej o ukrytych funkcjach tego monitora, zajrzeliśmy na stronę produktową na mihome.pl. I jedną z takich funkcji jest możliwość wygodnego podglądu trendów rynków giełdowych. Ty, to ja mam chyba odpowiedź na pytanie. To nie jest tylko monitor gamingowy, ale też giełdowy.
<laughs> Nie.
Monitor sprawdzi się idealnie, szczególnie w FPS-ach, ścigankach czy grach sportowych. Żeby jednak w pełni wykorzystać 144 Hz odświeżanie w rozdzielczości 1440p, no musieliśmy doposażyć się w naprawdę mocarny sprzęt. Dokładny model karty, który wykorzystaliśmy w tych testach, to iChill X3 RTX 3080. Ma trzy duże radiatory, trzy wiatraki, podświetlenie RGB, wiadomo, każdy lubi RGB, no i oczywiście pozwoli napędzić gry do 144 Hz, co pozwoli w pełni wykorzystać możliwości naszego monitora.
Co będziesz teraz robił?
Będę grał w grę.
O, w jaką?
W Fifkę. To jest FIFA 20. Myślę, że jak najbardziej miarodajna wciąż, jeżeli chodzi o sprawdzenie grafiki.
Widać, że na monitorze widzimy całą połowę boiska.
No i zobacz na FPS-y też przy okazji. Wykorzystujemy nawet ponad to, ile oferuje samo odświeżanie monitora. I może mi się uda w końcu strzelić?
Przewróciłeś się. Strzelisz dzisiaj, czy...
Gubią się, gubią się już. Już się gubią.
No, zmęczyłeś ich po prostu. Swoim graniem.
No patrz, chce się bić ze mną, widziałeś to?
Że jak popatrzył na ciebie, to uznał, że ma duże szanse.
<laughs> Out.
Umiesz w to grać w ogóle?
Nie. O kurde, prawie przegrałem. Gol!
Strzeliłeś?
Gol! Strzeliłem!
Tak, jasne. Ale to nie twoi.
No jak nie?
No żółtymi grałeś. A nie, nie ma żółtych. To sędzia był. A chodź podepniemy twój stary monitor i zobaczymy, jak to będzie wyglądać na starym monitorze.
Dobry pomysł. O! Ale to malutkie jest.
No dobrze, zobaczmy, jak to wygląda na boisku. Nie no, nie widać połowy boiska. To...
No nie, nie widać, nie widać. To co? Battlefield odpalamy?
Tak.
To jedyneczka, może być jedyneczka?
Czyli pierwsza część.
No nie. Pierwsza była druga. Ty, ale jak ja mam tu teraz grać? Co, tak klawiaturę mam trzymać, tak?
Tak.
Dobra. To ja tu nic nie widzę. Naprawdę, muszę grać tak, żeby cokolwiek widzieć. To jest śmieszne, bo ja potrafiłem tak grać wcześniej i nie miałem z tym problemu. Mam wrażenie, że przeciwnicy są strasznie mali i strasznie daleko. Gdzie on był? A, na dachu. Widziałeś go?
Nie.
No właśnie, jakbym ja tamten monitor bym miał, to bym go widział.
Za mały monitor. Jak cię zabiją, to zróbmy szybką przesiadkę po prostu na monitor.
Jak mnie zabiją, teraz nie zginę.
Tak, jasne.
O! O!
No i teraz jak?
Cały świat jest mój, ale...
Co prawda jesteś w menu dopiero, ale...
Nie no, już jest fajniej.
Co tam uruchamiasz, że możesz grać z przedszkolakami?
No, wszystko zajęte jest. Dobra, poczekamy w kolejce. Tu, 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 tu. O, zmienia się mapa znowu.
Już grasz.
Przecież widzę, że nie.
No.
Jesteś moim ojcem? Nie. To nie jest Star Wars.
O, już strzelają.
Wkręcasz mnie.
Nie.
Mam wrażenie, że widzę dookoła siebie aż za dużo. Ale... O.
To ktoś też musi mieć ten monitor.
No. Wszyscy tak kozacko na nim grają.
Tylko nie ty. No i jak ci się gra?
No kurczę, panie. Ja wiem, że zaraz gram snajperem i chciałem powiedzieć, że widzę więcej, tak naprawdę widzę mniej, ale ogółem spójrz na to, no. Nie ma tych pełnych 144, tak jak mam odświeżanie monitora. Nie mam tyle mocnego procesora. Ale no, widzisz sam, że ta gra i tak na 90 klatkach jest mega płynna. No, są wysokie wymagania, tak? Mamy jakość tekstur na ultra, pozostałe na wysokie lub średnie. No, utrzymać tyle klatek, moim zdaniem i tak bardzo spoko. Jeżeli chodzi o filmy, tak jak widzicie, są czarne paski. Większość filmów jest jednak nadal nagrywana w rozdzielczości 16:9, zatem nie mamy pełnego wykorzystania naszego monitora, ale jest na to sposób. Wystarczy pobrać plugin Ultra Widify, który pomoże Wam wszelkie treści wideo rozszerzyć na cały ekran. Mega proste, włączamy tylko tutaj, jaką mamy rozdzielczość monitora. Wiadomo, że całość jest trochę skropowana, przybliżona, no bo to nie zmieniło magicznie tego, jak został film nagrany, ale da się.
Monitor sprawdzi się też bardzo dobrze tam, gdzie potrzebujemy dużo przestrzeni roboczej, na przykład przy montażu wideo. Pokrycie gamy kolorów sRGB 121% pozwoli Wam na tworzenie treści graficznych, no na przykład na Wasze social media. Ale nie ukrywajmy, że do tworzenia profesjonalnej, prawdziwej, zaawansowanej grafiki potrzebny będzie monitor zapewne o wartości mojego całego komputera. Natomiast do codziennych zadań monitor Xiaomi z pewnością sprawdzi się idealnie. Zobaczcie to, że tutaj po środku na dole zazwyczaj w monitorach znajduje się logo producenta. Tu tego nie mamy, ale logo znajduje się... O tu, jeszcze foliki nie zdjąłem. O. Dobra, odłączyłem monitor, żeby pokazać Wam pełnię możliwości, jeżeli chodzi o konfigurację położenia i ułożenia monitora. Mamy tutaj 5 przycisków, jeżeli chodzi o sterowanie monitora. Pierwszy to jest zasilanie, pozostałe to jest po prostu poruszanie się po menu. Jeśli chodzi o menu, to jest, można po polsku ustawić, można tu zmienić kontrast, kolory i tak dalej. Jeżeli chodzi o złącza w monitorze, 2 HDMI, 2 DisplayPorty, wejście słuchawkowe, a także na wejście na przewód od zasilania. Schowek na kable. To jest bardzo fajne, przydatne. Co prawda HDMI, więc nie wykorzysta w pełni. Właśnie, to jest też ważne, nie wspomniałem tego wcześniej. Jeżeli chcecie wykorzystać pełnię możliwości tego monitora, należy podłączyć go kablem DisplayPort, który jest w zestawie. HDMI do 120 fps-ów, do 120 Hz ogarnia, natomiast DisplayPort wykorzysta w pełni 144 Hz. Więc tak, ten kabelek sobie puszczamy tutaj. Proszę bardzo. O, jest estetycznie, nie ma żadnego kabla tutaj plątającego się. W zestawie jest też oczywiście już włożone, natomiast ja teraz to wyciągnąłem, taka tylna klapa do obudowy, żeby też kable były uporządkowane. Na magnesy się trzyma. Czas pomierzyć trochę. Zobaczmy długość monitora. 81 cm. Wysokość samego monitora bez podstawki 36, natomiast z podstawką w minimalnym rozłożeniu to 40 cm. I co jeszcze? Głębokość? Jak głębokość mierzymy? Do wody trzeba wrzucić? Czyli od końca podstawki do początku podstawki, czyli do końca nóżki. <laughs> To ma sens. 24,3 cm. A czy wysokość tam się zgadzała? Nie, tam jest większa wysokość. 51,2. Tu by się kończyło 50.
No bo może w takiej, wiesz, pozycji roboczej.
Natomiast jeżeli chcecie pozbyć się stojaka, a sam monitor powiesić na ścianie, to tradycyjne wejście VESA, 4 dziurki, podpinacie uchwyt i wieszacie na ścianę. Jak widzicie, sam montaż jest mega prosty, w ogóle w sekundę go zdjąłem ze stojaka. A teraz go w sekundę założę.
Pokaż zadowolenie na twarzy, że to zrobiłeś w sekundę.
Takie szybkie. No ale pozostaje pytanie, ile ten monitor kosztuje? Mateusz, czy ty wiesz, ile on kosztuje?
Wiem, bo sprawdziłem.
A, okej. Ale wy nie wiecie. To jest najtańszy...
No oni pewnie też wiedzą.
Nie. 1999 zł. Obstawiam, że nic lepszego w tej kwocie nie znajdziecie. Ale na samym początku zadaliśmy sobie jeszcze pytanie, bardzo ważne pytanie. Dla kogo tak właściwie jest ten monitor? Dla graczy, ok, w nazwie ma gaming, więc w 100% się zgadzam. Nawet najbardziej wymagający gracze będą zadowoleni z tego monitora. Ale monitor nada się również bardzo dobrze do pracy biurowej, ponieważ możemy podzielić sobie monitor na dwie części i korzystać z różnych aplikacji w tym samym momencie. Nada się również bardzo dobrze dla tych, którzy chcą pozbyć się dwóch albo nawet trzech monitorów, które mają na swoich biurkach kosztem jednego monitora, aby to wyglądało schludniej, czyściej i było przede wszystkim mniej kabli. Sam tak zrobiłem z moimi monitorami, więc polecam Wam to również. No i cóż, dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!
1, 2, 3, 4.